Witaj na kanale poświęconym percepcji pozazmysłowej metodą Remote Viewing. Dzisiaj przybliżę Wam, na czym polega dokładnie podstawa metody Remote Viewing, dlaczego ta metoda jest w jakiś sposób wyjątkowa i również skuteczna, przede wszystkim skuteczna i fascynująca moim zdaniem. Jest to na drodze moich wieloletnich poszukiwań optymalnej metody używania percepcji pozazmysłowej coś, co najwięcej mojego uznania zyskało, a to za sprawą na wiarygodność, miarodajność i obiektywność, a także na szeroki wachlarz tego, co można zbadać tą metodą. Dzisiaj chcę Wam przybliżyć, na czym polegają podstawy Remote Viewing i pokażę Wam takie dwa filary, na których ta metoda się opiera. Pierwszym z tych filarów jest badanie w ciemno tak zwane. Jest to odpowiedź na zarzuty sceptyków, ale nie tylko, dotyczące tego, że w jasnowidzeniu zarzuca się niektórym, iż mogą się domyśleć, jaka jest prawidłowa odpowiedź, że mogą się domyśleć na drodze logicznego rozumowania albo jakiegoś prawdopodobieństwa, że udzielą prawidłowej odpowiedzi. Tymczasem naukowcy, badacze tego tematu, badacze percepcji pozazmysłowej, no uznali, że trzeba raz na zawsze definitywnie stwierdzić, czy osoba jest zdolna domyśleć się odpowiedzi, wywnioskować ją logicznie, użyć wyobraźni, czy faktycznie w sposób obiektywny i pewny jest w stanie percepcją pozazmysłową, czyli bez wiedzy na dany temat, dotrzeć do informacji związanej z celem. I w tym celu przeprowadzamy właśnie tak zwane badanie w ciemno. Ono polega na tym, że tworzymy cel, to znaczy tworzymy opis celu. Chcemy zbadać, możemy zbadać miejsce, osobę, wydarzenie w czasie i przestrzeni, cokolwiek jesteśmy w stanie nakierować na to swój umysł i stwierdzić, że chcemy się dowiedzieć tego i tego, możemy to badać metodą Remote Viewing i w tym celu definiujemy, co to ma być. Na przykład budynek, jakaś, niech to będzie dla naszego tutaj ćwiczenia, jakaś znana budowla. No i chcielibyśmy, żeby osoba obdarzona predyspozycjami do percepcji pozazmysłowej zobaczyła, dokonała wglądu i opisała percepcją pozazmysłową tenże budynek, a co więcej, na przykład co się tam w tym momencie dzieje.
Gdybyśmy poprosili przeciętną osobę o dokonanie wglądu, na przykład teraz wieża Eiffla, mówię Wam, wieża Eiffla jest naszym celem. Co się dzieje? Oczywiście uruchamia się pamięć oraz wyobraźnia, bo słyszeliście o wieży Eiffla, widzieliście ją być może, chociażby na zdjęciach, na filmach i pierwsze co, to nasz mózg sięga do zasobów, które ma zgromadzone, zasobów pamięci. Następnie nasza wyobraźnia stara się wykombinować. Okej, mam te zasoby, ale wymaga się ode mnie powiedzenia, co się tam teraz dzieje konkretnie. No i prawdopodobnie o tej porze dnia jest taki ruch, takie natężenie ruchu i tak dalej, i tak dalej. Zaczynamy domyślać się i snuć takie prawdopodobne wizje. To oczywiście zupełnie nie jest percepcja pozazmysłowa, a co więcej, takie postawienie sprawy utrudnia nam dotarcie do informacji prawdziwej, do prawdziwej percepcji, ponieważ nasz mózg, nasza wyobraźnia, nasza pamięć w tym wypadku, ona niejako tworzy nakładkę, która zaciera nam ten subtelny sygnał, który faktycznie drogą percepcji pozazmysłowej można odbierać. Więc to jest również utrudnienie tak naprawdę, nie tylko jest kwestia tego, że może się nam zarzucać, że się domyślamy, ale również po prostu dla nas to jest utrudnienie, bo to, co wiemy lub czego się domyślamy na dany temat, to jest już niestety taki silny sygnał, silny bodziec, który nam tą percepcję utrudnia. Dlatego właśnie badanie w ciemno, w którym, jak powiedziałem, określamy, co ma być celem, określamy miejsce w czasie i przestrzeni, co jest celem, w tym wypadku na przykład wieża Eiffla. Następnie osoba, która nie będzie dokonywała tego badania, przypisuje numer, jest to ciąg cyfr, zazwyczaj 5 cyfr mniej więcej, przypisuje numer, który jest nazywany namiarem celu. Ten namiar celu, ta identyfikacja celu po prostu jest skojarzona z danym celem. I podczas sesji remote viewing osoba postrzegająca, która będzie dokonywała wglądu, otrzymuje jedynie numer, ten ciąg cyfr, nie znając tego, co będzie badane. Nie wie, nie ma pojęcia. Czyli ma zerowe informacje o tym, co będzie badała. Zerowe. I jedyne, jak się może dowiedzieć i zrelacjonować to, co jest za celem, to jest intencjonalne odszukanie metodą i przy pomocy percepcji pozazmysłowej tego, co się kryje i co zostało skojarzone poprzez ten numer, jaki cel został skojarzony z tym numerem.
na potrzeby tego badania. To działa z jednej strony fantastycznie, bo jeżeli osoba będzie prawidłowo opisywać cel, no to mamy pewność, że użyła percepcji pozazmysłowej. Nie mogła w żaden inny sposób domyśleć się, nie miała żadnej wiedzy na ten temat, zerowa wiedza. Z drugiej strony okazało się, że to również ułatwia percepcję pozazmysłową. Słuchajcie, to jest fascynujące, że to ułatwia. A dlaczego? A dlatego właśnie, że kiedy nie wiemy nic na dany temat, nie mamy żadnej opinii, żadnego stosunku emocjonalnego do tego, żadnych domysłów, no to jedyne co, to możemy faktycznie otworzyć się na wyszukiwanie tego subtelnego sygnału i dotarcie tą percepcją pozazmysłową do celu. Więc to jest jedna z podstaw remote viewing, badanie w ciemno. Osoby, które biorą udział w sesji jako remote viewerzy, jako postrzegający, mogą wziąć udział w tworzeniu listy celów. Często jest tak, że nie biorą udziału w tworzeniu listy celów, natomiast mogą w niej brać udział. Jeżeli na przykład interesują Was konkretne tematy, chcielibyście się nauczyć remote viewing, a potem móc badać te rzeczy, które Was interesują, możliwe to jest. Natomiast gdybyście to Wy jako remote viewer, jako remote viewerzy zaproponowali cel, to następnie numer identyfikacyjny tego celu ktoś inny musiałby nadać i następnie taki cel z nadanym numerem, identyfikacją musiałby zostać wtasowany do puli, większej puli innych celów po to, że w czasie rozpoczęcia nowej sesji Remote Viewing, abyście nie mogli domyśleć się tego, że tym razem będzie cel, który zaproponowaliście, badany. On musiałby się znaleźć w większej puli celów i numer identyfikacyjny ktoś inny nadaje. I w ten sposób bardzo często też to również robi. A więc z jednej strony obiektywność, z drugiej strony też ciekawe spostrzeżenie takie, że brak wiedzy o celu ułatwia tak naprawdę sięganie po aktywację percepcji pozazmysłowej. Drugim ważnym filarem remote viewing jest działanie w zespole. To nie jest metoda, którą wykonuje się samemu. To jest metoda, którą wykonuje się albo w tandemie, ale częściej i lepsze są efekty w grupie. Na czym to polega? Tu również odkryto bardzo ciekawe rzeczy na temat tego, jak ułatwić aktywację percepcji pozazmysłowej. Okazuje się bowiem, że Nasza lewa półkula analityczna ma właśnie te właściwości związane z przeszkadzaniem nam w procesie percepcji pozazmysłowej. To prawa półkula i związana z tym bardziej twórczym, abstrakcyjnym myśleniem ma też większe pole tej intuicyjności zawarte w sobie. Jeżeli zaczynamy się zastanawiać, analizować rzecz w trakcie wykonywania wglądu przy pomocy percepcji nadzmysłowej, to utrudniamy sobie całe zadanie, ponieważ wkracza wtedy ten nasz analityczny umysł, który próbuje przewidywać zdarzenia, przewidywać, co może być prawidłową odpowiedzią, a to, tak jak powiedziałem wcześniej, zaciera, po prostu zamazuje prawdziwy obraz na rzecz tego, że bardziej jesteśmy skupieni na tym, co się dzieje w naszej głowie, a nie co jest faktycznie na zewnątrz, co mamy postrzegać. Dlatego w Remote Viewing pracujemy w zespole. Taki zespół składa się obowiązkowo z postrzegającej osoby, czyli remote viewera, którego zadaniem jest relacjonowanie tego, co postrzega w sposób maksymalnie neutralny. Remote viewer nie ma się za zadanie zastanawiać, czy to, co widzi, jest logiczne, czy nie ma tego oceniać. Każda taka ocena, każde zastanawianie się w trakcie trwania sesji jest przeszkodą, utrudnia tak naprawdę wgląd. Okazuje się, że im bardziej jesteśmy otwarci na zasadzie nie oceniamy, relacjonujemy, po prostu wyczuwamy i relacjonujemy to, co postrzegamy, tym lepsze mamy efekty. Natomiast w tandemie z Remote Viewerem pracuje osoba zwana monitorem. Jest to osoba, której podczas sesji zadaniem jest właśnie logiczna analiza danych, które napływają, oraz zadawanie neutralnych pytań, które pozwalają doprecyzować i nakierować remote viewera, ale w sposób neutralny na zbadanie konkretnych aspektów danego celu. Pozwala to po prostu odciążyć osobę postrzegającą, a w tym czasie osoba monitorująca zadaje te pytania i pozwala to doprecyzować dane. Osoba monitorująca zna cel, w sensie wie, co do danego numeru zostało przypisane, w związku z czym no, ma pewien taki wgląd i zrozumienie na tyle, że potrafi również zadać pytania, które pozwolą również remote viewerowi skupić się na poszczególnych aspektach celu i dotrzeć tą metodą do bardzo precyzyjnych informacji. Tutaj oczywiście należy podkreślić, że monitor musi zadawać takie pytania, które nie sugerują odpowiedzi i nie podpowiadają w żaden sposób, jaka jest odpowiedź prawidłowa, nie podsuwają też wartościujących żadnych sugestii, po prostu są to pytania neutralne, które jedynie mówią, że jeżeli remote viewer powiedział, że widzi na przykład drzwi A i B, no to na przykład monitor decyduje, że są to, żeby się udał do drzwi A albo do drzwi B, prawda? Na tej zasadzie. Czyli monitor odpowiada jedynie na to, co już osoba postrzegająca zrelacjonowała i jedynie w obrębie tego wskazuje, co jest właściwą dalszą ścieżką dla eksploracji. Tą metodą można osiągnąć fantastyczne efekty i bardzo właśnie obiektywne efekty. Jednakże powiedziałem, że również pracujemy w grupie najczęściej i najlepsze rezultaty są właśnie w pracy remote viewerów grupowej. Na czym to polega? Otóż w takich sesjach wielu remote viewerów, zazwyczaj kilku, powiedzmy około 5, może być troszeczkę więcej, bada ten sam cel, nie mając ze sobą kontaktu, żadnego kontaktu nie mają ze sobą, prowadzą niezależne, odrębne sesje. I jedna osoba monitorująca, to się może odbywać notabene w czasie rzeczywistym. Dzisiaj na przykład internet daje nam bardzo wygodne do tego możliwości, gdzie osoba monitorująca ma kilka okienek czatowych otwartych osobno, kilka okienek, gdzie utrzymujemy kontakt i napływają relacje i może w tym samym czasie mieć wgląd w różne niezależne perspektywy, niezależnie działających od siebie remote viewerów. W ten sposób efekty są fenomenalne, ponieważ nawet jeżeli jeden z remote viewerów ma jakąś mało precyzyjnych danych dostarcza, ale widać, że mniej więcej trafia, to jeżeli inni remote viewerzy uzupełniają ten materiał o inne pokrywające się punkty wspólne, to mamy dużo większą wiarygodność takiego materiału i wiemy, że jeżeli wizje się pokrywają osób, które niezależnie od siebie badają rzecz w ciemno, nie wiedząc co badają, to znaczy, że faktycznie opisują ten cel, który miał być opisany, który w obiektywny sposób tam istnieje. I tą metodą możemy właśnie badać zarówno obiekty materialne. Ta metoda powstała w latach 70. w czasie zimnej wojny, nawiasem mówiąc, na potrzeby wywiadowcze. O tym będzie w historii Remote Viewing w kolejnym odcinku. Natomiast tutaj warto powiedzieć, że jak najbardziej używano tego i używa się do sprawdzania rzeczy materialnych, ale okazało się i okazuje się, że również obiekty i podmioty niematerialne z tak zwanych płaszczyzn istnienia innych wymiarów, płaszczyzny duchowej, płaszczyzny astralnej, jakkolwiek będziemy to nazywać, po prostu z tych poziomów istnienia też można postrzegać metodą Remote Viewing i tutaj się szczególnie przydaje działanie w grupie, gdzie dzięki niezależnym badaniom różnych remote viewerów danego celu mamy weryfikację, czy inni też tak to widzą, czyli dzięki temu mamy jakąś przesłankę ku temu, żeby uznać, że to istnieje tam obiektywnie, a nie jest na przykład wyłącznie osobistą wizją i wyobraźnią jednej osoby, która nie jest w stanie tego w żaden sposób potwierdzić, prawda? Więc tutaj pole do eksploracji świata metafizycznego, świata duchowego, innych wymiarów, innych poziomów istnienia, innych częstotliwości istnienia jest ogromne i tą metodą można dostać się do bardzo fascynujących i inspirujących informacji, o czym będzie w kolejnych odcinkach. Tymczasem pamiętajcie, łapka w górę pod filmem to jest zachęta do tego, żeby było materiałów więcej, żeby były kolejne nagrania i również zapraszam do zadawania pytań, komentowania. Jeżeli macie jakieś pytania, to te pytania mogą posłużyć do tego, żeby kolejne odcinki właśnie powstały. Również jeżeli interesują Was jakieś tematy, które chcielibyście, żeby były badane metodą Remote Viewing i upubliczniane na ich temat informacje, zaproponujcie. Jest spora szansa, że w Instytucie będziemy brali to pod uwagę, będziemy prowadzić badania, wglądy i być może opublikujemy je tutaj również na kanale za jakiś czas. Tymczasem zachęcam również do odwiedzenia strony Instytutu. Link jest zawsze pod filmami poniżej i do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.